Zwierzęta jak ludzie potrzebują badań profilaktycznych.
Dokładnie tak, tak jak ludzie musimy je badać i zależy to też od stanu, od wieku zwierzaka i jakby do czego nam to badanie jest potrzebne, ale takie badania powinniśmy wykonywać regularnie.
Jakie to są badania?
To są takie dokładnie badania jak u ludzi, czyli wykonujemy u zwierząt morfologię krwi i wykonujemy biochemię krwi i ta biochemia krwi już może być ze względu na to, jakich wiadomości potrzebujemy, jakich informacji oczekujemy od tego badania, to to badanie może być bardzo krótkie, bardzo y, takie skąpe, a może być bardzo, bardzo mocno rozbudowane.
Co dzięki takiemu badaniu osiągniemy?
Jeżeli przygotowujemy zwierzę do zabiegu chirurgicznego, to wtedy otrzymujemy wiadomości, jak tego zwierzaka znieczulać, jaki jest jego stan zdrowia, jak długo może trwać zabieg i faktycznie czy ten zabieg możemy wykonać. Jeśli diagnozujemy jakąś konkretną chorobę, czyli przychodzi do nas zwierzak i nie bardzo wiemy, co jemu jest, to wtedy takie badanie pomaga nam postawić trafną diagnozę i pokazuje dokładnie, jakie leki należy wdrożyć. Jeżeli monitorujemy chorobę, bo też takie mamy przypadki, na przykład w niedoczynności tarczycy, która jest bardzo popularną chorobą u zwierząt, albo na przykład przy padaczce, to wtedy to badanie krwi służy nam monitorowaniu, jak to nasze leczenie przebiega.
Co w takim badaniu można określić?
W takim badaniu określamy, w podstawowej morfologii określamy, czy zwierzę ma anemię, czy nie ma anemii, czy mamy do czynienia z nowotworami szpiku kostnego, ale tak również, czy mamy do czynienia ze stanem zapalnym organizmu. W biochemii natomiast, dokładnie tak samo jak i u ludzi, mamy bardzo mnóstwo parametrów i to są głównie parametry wątrobowe, nerkowe, to jest oczywiście cukier, który mówi nam o cukrzycy, to są białka całkowite, które mówią nam o stanie zapalnym, o chorobach jelit, to są wszelkie hormony i te takie, które odpowiadają za tarczycę, na przykład nadnercza, to są hormony płciowe, które mówią nam o nowotworach jajnika na przykład. To jest bardzo szereg złożonych badań, które naprawdę udzielają nam bardzo wielu informacji.
Czy te badania, ta analiza wykonywana jest w gabinecie, czy to robią laboratoria już takie specjalistyczne?
U nas w naszej lecznicy my mamy laboratorium na miejscu, także takie podstawowe badanie krwi trwa piętnaście minut, także pacjent przychodzi do nas, pacjent musi być przygotowany do tego badania, czyli musi być na czczo, my tą krew pobieramy, wkładamy do analizatorów i ten, to badanie krwi trwa piętnaście minut, więc po piętnastu minutach tak naprawdę mamy odpowiedź na wszystkie pytania.
Wiadomo, że taki pacjent może zachowywać się trochę niesfornie podczas takiego pobrania krwi na przykład.
Zdarzają się różni pacjenci, aczkolwiek tak jak nasz pacjent na filmiku, którego dzisiaj był naszym modelem, był bardzo grzeczny. Większość pacjentów nie zachowuje się strasznie niegrzecznie, one jakby to jest badanie y, prawie bezbolesne, bo tak naprawdę to jest tylko ukucie igłą, zazwyczaj to jest jedyno, jedno ukucie. Pobieramy zazwyczaj z przedniej łapki bądź z łapki tylnej i tak naprawdę zwierzaki nie, nie mamy większych problemów, o tak.
Jak wygląda wynik takiego badania?
Badanie krwi wygląda i wynik przedstawia się dokładnie tak jak u ludzi. Mamy takie przykładowe tutaj badanie i tak naprawdę tu jest cała, cała rozpiska wszystkich parametrów. To jest, morfolo-, to jest biochemia krwi, przepraszam, i tutaj mamy bardzo dużo parametrów. Tu są właśnie parametry, o których mówiłam, wątrobowe, nerkowe, cukier, dodatkowo jeszcze trzustka i tarczyca. Morfologia wygląda w ten sposób, wszystkie parametry też mamy bardzo dokładnie rozpisane. Tak jak tutaj widać, na czerwono zaznaczają się parametry, które są nieprawidłowe i my później to wszystko bardzo dokładnie analizujemy i jakby stawiamy diagnozę na podstawie tych badań.
I to, co tutaj na czerwono zaznaczone, no to później skutkuje jakimiś lekami.
Dokładnie to, co na czerwono, czyli te wszystkie nieprawidłowości, staramy się wyeliminować. Jeżeli mamy do czynienia z nieprawidłowymi wynikami, to najczęściej takie badanie krwi powtarzamy. Zależy od schorzenia, takie powtórki wykonujemy albo po dwóch tygodniach, albo po miesiącu.
No wiadomo, że takie badanie kosztuje.
Kosztuje oczywiście i to zależy od jakiego, jaki parametr i jaki profil wykonujemy. My w naszej lecznicy posiadamy trzy takie podstawowe profile. To jest taki profil, profil operacyjny, yy, który wykonujemy przed każdym zabiegiem chirurgicznym i później już mamy dodatkowe profile, które są profilami poszerzonymi i dedykowanymi konkretnemu schorzeniu, konkretnemu pacjentowi.
Czyli lecznica jest przygotowana praktycznie na każdą ewentualność.
Jesteśmy, staramy się być przygotowani na każdą ewentualność, także w momencie, kiedy przyjeżdża pacjent i wymaga jakiegoś konkretnego badania, my staramy się te badania wszystkie posiadać na miejscu, tak żeby to badanie faktycznie trwało piętnaście minut.